Co łączy tego pana z tą panią, a także tych dwóch panów? Mała podpowiedź. Jeden o niej pisał, ta pani ją sprawowała, ten ją porzucił, a ten stracił przez nią głowę. Chodzi oczywiście o władzę. I właśnie władzy będzie poświęcony nowy format na naszym kanale. Ja nazywam się Łukasz Szymura i raz w miesiącu będę chciał Wam przedstawiać różne aspekty sprawowania władzy. Psychologiczne, prawne, finansowe, a także wiele innych. Będziemy sięgali po przykłady z dalekiej historii, ale też posiłkowali się obecnymi wydarzeniami. Jeżeli ta tematyka jest dla Ciebie interesująca, to zachęcam, by dać lajka, by film otrzymał większe zasięgi. A jeżeli jeszcze tego nie robisz, to polecam zasubskrybować ten kanał i koniecznie kliknąć w dzwoneczek. Tylko wtedy otrzymasz powiadomienia o naszych nowych materiałach. Teraz już nie przedłużam i przechodzę do rzeczy. A dzisiaj chciałbym postawić jedno ważne pytanie.
Co lubię w życiu robić?
Chodzi mi o coś innego. Czy warto być dzisiaj królem? Czy mamy czego zazdrościć Karolowi III, który czekał kilkadziesiąt lat, by nosić koronę? Czy w dobie sztucznej inteligencji, lotu w kosmos, monarchia ma jeszcze rację bytu? Przekonajmy się. Kiedy ponad 100 lat temu wybuchła I wojna światowa, Europa była centrum świata. Wtedy spośród europejskich potęg tylko Francją nie rządziła koronowana głowa. Jednak koniec wojny oznaczał też koniec rządów wielu dynastii. Jak on przebiegał? W przypadku Habsburgów czy Hohenzollernów polegał na przymusowej emigracji do Holandii czy Szwajcarii. Romanowowie, panujący w Cesarstwie Rosyjskim, nie mieli tyle szczęścia i zostali bestialsko zabici przez bolszewików. Monarchia utrzymała się w Wielkiej Brytanii. Przede wszystkim z dwóch powodów. Po pierwsze, co oczywiste, Brytyjczycy wygrali wojnę, więc opinia społeczna nie była tak negatywnie i radykalnie nastawiona, co w państwach centralnych. Po drugie i może jeszcze bardziej istotne, w Wielkiej Brytanii władza króla była mocno ograniczona i to od bardzo dawna, a dokładnie od roku 1689. Wtedy to król Wilhelm III Orański zaakceptował deklarację praw. Zrzekł się tym samym m.in. kompetencji do samodzielnego ustanawiania podatków czy zawieszania ustaw parlamentu. Kiedy więc na kontynencie kolejne państwa wchodziły w okres absolutyzmu, to na wyspach ukształtowała się zasada, zgodnie z którą król panuje, ale nie rządzi. A skoro nie rządzi, to nie ma potrzeby go obalać. Co ciekawe, podobnie było w Rzeczpospolitej. Dziwnym trafem Wielka Brytania stała się światowym mocarstwem, a państwo polsko-litewskie przestało istnieć. Wyjaśnienie tego fenomenu to jednak temat na zupełnie inny odcinek.
My tymczasem przenieśmy się do XXI wieku. Obecnie mamy w Europie 12 państw o ustroju monarchicznym. Skoro to 1/4 wszystkich państw Starego Kontynentu, to nie możemy mówić, że jest to system wymarły czy egzotyczny. Mówimy tutaj o monarchiach konstytucyjnych i parlamentarnych, ale wśród nich jest też monarchia absolutna. Całkowity wyjątek na politycznej mapie Europy. I domyślacie się, o jakie państwo chodzi? Zgadliście. Chodzi o Watykan. Jednak właśnie ze względu, że jest to system tak odmienny i bycie papieżem tak różni się od bycia koronowaną głową w pozostałych państwach, to zostawimy ten przykład na deser. Przejdźmy zatem do pozostałych państw. Czego możemy pozazdrościć dzisiejszym rodzinom panującym? Stwierdziłbym, że są celebrytami w wersji premium. Ich życiem i działalnością interesują się mieszkańcy danego królestwa bądź księstwa, a w niektórych przypadkach, szczególnie mówimy tu o Windsorach, to właściwie interesuje się nimi cały świat. Ich popularność wykorzystali twórcy serialu The Crown, który święcił kolejne rekordy popularności. Trochę starsi pamiętają, a młodsi niech zapytają swoich rodziców, jakim echem odbiła się żałoba po śmierci księżnej Walii. Płakali nad nią nie tylko jej krewni czy bliscy znajomi, ale również osoby, które widziały ją wyłącznie na szklanym ekranie lub czytały o niej w gazetach. Jednak czy ta popularność ma więcej zalet niż wad? Weźmy takie przyziemne, ale bardzo namacalne powodzenie u kobiet. Tysiące nastolatek marzyło o poślubieniu któregoś z książąt, Williama lub Harry'ego, i spełnieniu bajkowego snu o byciu księżniczką. Dziewczynom jednak imponowało wyobrażenie o księciach, a nie ich prawdziwa osobowość, której znać przecież nie mogły. Tak też będzie z dziećmi rodzin książęcych. Młode księżniczki i młodzi książęta mogą żyć w obawie o to, co tak naprawdę trzyma przy nich drugą połówkę. W ogóle wyobraźmy sobie, co oznacza życie w ciągłym obiektywie aparatów paparazzi czy kamerach portali plotkarskich. Sprowadza się do tego, że praktycznie każda wpadka członka rodziny królewskiej wychodzi na światło dzienne. A nawet komuś bardzo przyzwoitemu zdarzają się przecież gorsze dni czy kryzysy. Osoby żyjące w złotej, ale jednak klatce muszą czasami odreagować, a wtedy jedno zdjęcie i skandal gotowy. Trzeba jednak przyznać, że na przestrzeni ostatnich dekad rodzinie królewskiej wybacza się coraz więcej.
Chociaż powinni stanowić wzór patriotyzmu i moralności, to dzisiejsze społeczeństwa chętnie przymykają oko na brak nieskazitelności członków rodziny królewskiej. Ale czy ten brak prywatności jest wynagradzany nomen omen wynagrodzeniem, jakie otrzymują? Sami oszacujcie, bo bywa z tym różnie. Zacznijmy od najwyższych sum. Monarchia brytyjska otrzymała w 2022 roku ponad 86 milionów funtów, czyli 109 milionów dolarów z budżetu państwa. Taka kwota może zawrócić w głowie. Nie ląduje jednak w portfelu władcy, tylko jest przeznaczona m.in. na pensje pracowników, remonty nieruchomości, tym podobne rzeczy. Wymienione koszty są tak duże, że dotacja od państwa nie wystarcza na ich pokrycie. Brakujące środki monarchia uzyskuje od turystów, za bilety wstępu do królewskich pałaców czy z zakupu pamiątek. Jednocześnie niech nikomu nie przyjdzie do głowy, że podatnicy dopłacają do monarchii, a król pasożytuje na społeczeństwie. Firma Brand Finance Research, która zajmuje się badaniem wartości globalnych marek, oceniła, że brytyjska rodzina królewska to rocznie około 1 800 000 000 funtów zysku dla kraju. Warto zwrócić jeszcze uwagę na prywatny majątek Karola, który jest ogromny. Nie składają się na niego miliony funtów na kontach bankowych, a wynika przede wszystkim z wartości nieruchomości, które rodzina nabyła w poprzednich wiekach, a teraz ta wartość stale wzrasta. W takiej sytuacji dużą ulgą dla rodziny królewskiej jest przywilej zwalniający z podatku od spadków i zysków kapitałowych. Inne rodziny panujące nie generują takich dochodów, ale są z pewnością tańsze w utrzymaniu. Szwedzki rząd w 2021 roku przekazał rodzinie królewskiej 147 milionów 900 tysięcy koron szwedzkich, czyli jakieś 66 milionów złotych. Podobnie jak u Windsorów, jedynie część tej sumy stanowią wynagrodzenia szwedzkich dostojników królewskich. Co ciekawe, to król określa wysokość pensji poszczególnych członków swojej rodziny, więc trzeba po prostu z nim dobrze żyć. Za dużych skąpców mogą uchodzić Duńczycy. Kiedy niedawno królowa Małgorzata abdykowała i przekazała władzę swojemu synowi Fryderykowi X, to nie miała nawet miejsca uroczysta koronacja. Przypomnijmy, że Brytyjczycy wydali na koronację Karola III około 250 milionów funtów. Czy zatem Duńczycy nie cenią swojej rodziny panującej?
Absolutnie nie. Jest tam po prostu zupełnie inny styl funkcjonowania monarchii, dopasowany do mentalności społeczeństwa. Duńczycy raczej nie przechwalają się swoim majątkiem, nie interesują ich też zarobki sąsiada. A koronacji nie ma tam już od XVII wieku. Rodzina królewska na swoje utrzymanie wydaje około 8 razy mniej niż Windsorowie. Może właśnie ta skromność powoduje, że ponad 70% społeczeństwa popiera istnienie monarchii. Portal Strefa Biznesu przywołuje również inny ciekawy sondaż z 2023 roku, zgodnie z którym ponad połowa ankietowanych twierdziła, że zarobki królowej są adekwatne lub nawet za niskie. W gronie monarchów europejskich za ubogiego może uchodzić król Filip V z dynastii Bourbonów, który w 2023 roku otrzymywał roczną pensję w wysokości 269 tysięcy euro, czyli około 1 150 000 złotych. Dla wielu może być zaskakujące, że najbogatszymi monarchami nie są wcale królowie wielkich państw, tylko książęta Liechtensteinu, Luksemburga i Monako. Jeżeli chodzi o księcia Alberta II, to według nieoficjalnych danych może być właścicielem nieruchomości zajmujących nawet 1/4 całego Monako. Książę Liechtensteinu to podwójnie ciekawy przypadek. Po pierwsze, władca tego niewielkiego państwa posiada majątek wyceniany na 5 miliardów dolarów, a wynika to m.in. z tego, że posiada własny bank. Co jednak dla mnie szczególnie interesujące, Jan Adam II jest jedynym, poza papieżem, władcą europejskiego państwa, który nie tylko panuje, ale też rządzi. Słowo rządzi może jest trochę na wyrost. Bardziej odpowiednie będzie stwierdzenie, że ma pewien wpływ na rządy. I tutaj właśnie związana z tym ciekawostka, że w 2003 roku w wyniku referendum zakres tej władzy się zwiększył. Właśnie tych kompetencji mogą mu pozazdrościć pozostali europejscy monarchowie. Oni nie mają uprawnień, nawet namiastki tych uprawnień, które posiadali ich poprzednicy we wcześniejszych wiekach. Nie dowodzą armiami, nie nakładają podatków, nie decydują o kształcie polityki zagranicznej. Nawet jeżeli przepisy ustrojowe przyznają im pewne kompetencje rządzenia, to utrwaliła się zasada, że monarchowie z tego nie korzystają. Tak na przykład po raz ostatni prawo weta zostało użyte przez brytyjskiego króla ponad 300 lat temu. W ogóle, by potwierdzić swoją apolityczność i neutralność, rodzina brytyjska nie bierze udziału w wyborach powszechnych już od zakończenia I wojny światowej. Skoro mają tak mało kompetencji, To co jest ich głównym zajęciem? Czy w takiej sytuacji członkowie rodzin królewskich tylko jeżdżą konno i biorą udział w dystyngowanych przyjęciach? Otóż nie. Monarcha jest jednak głową państwa, a jego funkcja godnego reprezentowania kraju i spajania podzielonego społeczeństwa wymaga niezliczonych aktywności. Rodziny królewskie angażują się w działania charytatywne oraz patronują organizacjom społecznym. Taka Elżbieta II była patronką około 620 organizacji charytatywnych. Monarcha w ogóle odbywa dziesiątki wizyt międzynarodowych, wygłasza setki przemówień, a także musi uścisnąć tysiące dłoni całkowicie nieznanym mu ludziom. Wydaje się, że takie zajęcie po pewnym czasie może być równie nużące jak praca na taśmie w fabryce, ale przy jej wykonywaniu monarcha zawsze musi być uprzejmy, serdeczny, ponieważ każdy jego gest będzie analizowany. A dlaczego? Ponieważ król jest symbolem jedności państwa, identyfikacji kulturowej, powodem do dumy. To nie są tylko frazesy, w nim skupia się powaga i siła całego narodu. Spotkanie z królem jest dla wielu dużo bardziej prestiżowe niż spotkanie z prezydentem. Sami odpowiedzcie sobie w tym momencie na pytanie, od kogo wolelibyście otrzymać odznaczenie państwowe. A teraz zapowiadany kilka minut temu Watykan i władca absolutny. Najmniejsze państwo świata, gdzie formalnie całość władzy ustawodawczej, wykonawczej i sądowniczej jest skupiona w rękach papieża. Oczywiście nie wykonuje jej osobiście, tylko przez podległe sobie instytucje. Władca ten nie może zostać przez nikogo odwołany. Z wiadomych przyczyn Watykan nie jest monarchią dziedziczną, tylko elekcyjną. Śmierć albo, jak w przypadku Benedykta XVI, rezygnacja z pełnienia urzędu oznacza konieczność przeprowadzenia konklawe, gdzie prawo głosu należy do kolegium kardynalskiego. Władza papieża nie rozciąga się jedynie oczywiście na tych kilkuset mieszkańców i na te kilkaset metrów kwadratowych, na których leży Watykan. Papież stoi przecież na czele ponadpaństwowej organizacji, jaką jest Kościół katolicki. Jest on więc bardziej jakby prezesem potężnej i unikatowej korporacji niż typową głową państwa. Czy jednak jego funkcja w XXI wieku jest atrakcyjna? Z jednej strony nie jest on władcą malowanym, jak przedstawieni wcześniej. Posiada ogromną i realną władzę. To on odpowiada za szerzenie i umacnianie wiary na wszystkich kontynentach.
Jego encykliki odbijają się szerokim echem w debacie publicznej, a zajmowane stanowiska przy okazji konfliktów zbrojnych, jak ten na Ukrainie, wywołują często większe poruszenie międzynarodowe niż decyzje generałów na polu bitwy. Jednak ciążą na nim nie tylko sprawy duchowe. Jest on przecież pośrednio lub bezpośrednio przełożonym dla setek tysięcy pracowników. Samych księży jest na świecie około 400 tysięcy. Przy takiej liczbie, co oczywiste, papież z większością nie zamienił nawet słowa. Jednak każda afera, czy to finansowa, czy seksualna pojedynczego księdza, ostatecznie wpada na jego konto, ponieważ to papież powinien sprawować nadzór, który ma zapobiegać takim zdarzeniom. W praktyce jest to raczej niewykonalne. Pamiętajmy też, że wszystkie te obowiązki duchowo-administracyjne zaczyna się pełnić po skończeniu 70 lat. Wtedy to ludzie świeccy są na emeryturze. Dla kardynała, który zostaje biskupem Rzymu, zaczyna się najbardziej intensywny okres w życiu. Audiencje, podróże, setki decyzji o wyznaczeniu biskupów do konkretnej diecezji, pisanie encyklik i tym podobne. Czy wyobrażacie sobie, że wasz ojciec lub dziadek mający 78 lat ma teraz wziąć odpowiedzialność za te wszystkie sprawy? A tak właśnie było w przypadku Józefa Ratzingera, który jako papież Benedykt XVI objął rządy po śmierci Jana Pawła II. Podobno chwilę wcześniej mówił bliskim, że chciałby wrócić na bawarską wieś i skupić się na pisaniu książek. Zaakceptował jednak wybór konklawe, a jego pontyfikat oceniany jest pozytywnie. Jednak po niecałych 7 latach postanowił abdykować, co dla wielu było szokiem, bo ostatnim papieżem, który dobrowolnie zrezygnował z piastowania tej funkcji, był Celestyn V w 1294 roku. Czy może jednak dziwić, że osoba w wieku prawie 86 lat nie ma już sił do tak intensywnych zadań? Kiedy spojrzymy na życiorys Benedykta XVI, to lenistwa raczej mu nie zarzucimy. Statystyczny mężczyzna jednak w tym wieku już nie żyje. Tym bardziej trzeba docenić wysiłki Jana Pawła II, który w ciężkiej chorobie starał się wywiązywać z obowiązków głowy Kościoła. Jeżeli interesuje Was, jak wyglądał przykładowy dzień papieża Polaka, to link do artykułu zamieszczam w opisie. Tutaj tylko wspomnę, że zaczynał pobudką około 5:30 i kończył dzień o 23:00. Był on wypełniony spotkaniami z urzędnikami, modlitwą i permanentnym dokształcaniem. Raczej mało atrakcyjna wizja. Może więc tyle obowiązków łączy się z wysokim wynagrodzeniem i życiem w luksusie. I tutaj też czeka rozczarowanie. Papieże nie otrzymują żadnej stałej pensji. Nie są też właścicielami żadnych nieruchomości czy innych aktywów Kościoła. Oczywiście mogą liczyć na zaspokajanie swoich bieżących potrzeb, ale raczej nie nadużywają pieniędzy z tego funduszu.
Przepych i bogactwo od dawna nie jest domeną funkcjonowania papieży. Jan Paweł II, Benedykt XVI żyli godnie, ale skromnie. Franciszek stara się ich jeszcze przebić w tym aspekcie. Okazuje się zatem, że chociaż znajdziemy przypadki dostojników kościelnych żyjących w luksusie, to na pewno ich postępowanie nie jest naśladowaniem biskupa Rzymu. Czy zatem jest czego zazdrościć, czy to świeckim, czy duchowym monarchom europejskim? Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Zachęcam do odwiedzenia sklepu Wokulskiego, gdzie ostatnio pojawił się nowy asortyment, iście królewski. Pozdrawiam.